O tym, że Sony pędzi z nowymi słuchawkami T W S, plotki krążyły od dłuższego czasu, a oto ucieleśnienie tych plotek. To W F tysiąc X M pięć. Czy jest to najlepszy A N C i najlepszy dźwięk w segmencie konsumenckim? Przekonajmy się. Żeby zacząć mówić o X M pięć, nie sposób nie wspomnieć o X M cztery. Słuchawki serwujące jedno z najlepszych A N C, I P X cztery. Jedyne ale, jakie wobec nich miałem, to rozmiar.
Były one duże, a W F tysiąc X M pięć są znacznie bardziej kompaktowe.
Ten case jest przyjemniejszy do trzymania w kieszeni. Jest malutki, obły, brakuje ostrych krawędzi, jest też lepiej spasowany. Na tyle U S B C oraz przycisk do parowania, czego w poprzedniczkach brakowało. Tutaj parowanie odbywa się znacznie łatwiej. Wewnątrz miejsce na dwie pchełki, które bardzo dobrze leżą.
Tak naprawdę jakbym tym etui nie potrząsał, wszystko siedzi tutaj bardzo solidnie. No i właśnie, same pchełki, one są zauważalnie mniejsze oraz odrobinkę lżejsze, ale przede wszystkim o ten rozmiar się rozchodzi.
Taki rozmiar dla mnie przy teście porównawczym zdecydowanie lepiej wpływa na wygodę. Słuchawki są mniej odczuwalne, lepiej osadza się je w małżowinie i w moim wypadku zdecydowanie rzadziej wypadają, o ile rzeczywiście takie przypadki się zdarzą.
Jeżeli uprawiacie jakiś sport, to z pewnością to docenicie, zresztą dzięki takiemu układowi wyglądają zdecydowanie lepiej, ale w sumie zaczyna padać, więc wróćmy do studia.
Zresztą to właśnie tutaj mam opakowanie z dodatkowymi akcesoriami, a X M pięć dodaje nam poza przewodem U S B do U S B typu C w ekokartoniku jeszcze dodatkowe tipsy. Są te założone domyślnie, poza tym rozmiar L, S i S S. Super malutkie, jeżeli macie jeszcze mniejsze uszy, bądź też po prostu jesteście dzieckiem. I faktycznie te słuchawki przy dobraniu odpowiednich nasadek są bardzo, ale to bardzo wygodne. Wciąż pozostanę prywatnie chyba fanem rozwiązań z delikatnym ogonkiem, bo do nich jestem przyzwyczajony daily, ale tutejsze wkładki siedzą w kanale ciasno, mają dobre ułożenie. No i fakt, że te wymienne nasadki są właśnie z takiej delikatnej pianki, a nie silikonu, wzmaga ich dobre osadzenie. Generalnie wygodę oceniłbym jako świetną. To samo z nawigacją. Całość zarówno na prawej, jak i lewej słuchawce obsługuje gesty związane z tapnięciem, na przykład przewijanie, zmiana głośności czy uruchomienie A N C albo nawet ambient sound. Tutaj nie będę Wam oczywiście robił dokładnej rozpiski. W każdym razie obsługę lewej, jak i prawej słuchawki można zmienić w aplikacji, ale o tym za chwilę. Są bowiem rzeczy, które konstrukcyjnie, no, mi się nie podobają. Do solidności ogólnej case'a, jak i samych pchełek nie mam żadnego ale, zresztą słuchawki mają odporność I P X cztery, więc o ile od wody w szklance bym je chronił, tak deszcz czy solidny trening przetrwają bez problemu. Niemniej obecny tutaj błyszczący plastik moim zdaniem nie sprawia wrażenia premium, o ile w innych wersjach kolorystycznych może nie będzie on tak mocno rzucał się w oczy, no to czerń moim zdaniem staje się magnesem na ryski, tak samo jak i mat na odciski palców. Jeżeli więc szukacie słuchawek serwujących względnie jednolity wygląd po długotrwałym użytkowaniu, to sugerowałbym tą czarną kolorystykę raczej omijać, no chyba że rzeczywiście czerń po prostu Wam się podoba. E, swoją drogą akcenty miedziane moim zdaniem są wkomponowane tutaj naprawdę bardzo ładnie, ale akcenty to jedno, a praktyka drugie.
Natomiast najważniejsze, jak te słuchawki brzmią, bo o dźwięk się rozchodzi, ale zanim o dźwięku, kodeki. S B C, A C C, L D A C, L C trzy. Brakuje A P T X, przy czym standardowo różnice w dostępności samych kodeków odnoszą się także do urządzeń na iOSie albo Androidzie. I tak, te W F tysiąc X M pięć brzmią naprawdę bardzo przyjemnie, aczkolwiek ciepło. Nie zrozumcie mnie przy tym źle, są to słuchawki trochę mocniej zaznaczające obecność niskich pasm, przez co jeżeli lubicie odrobinę lżejsze brzmienie, to ta wyjściowa charakterystyka będzie zdecydowanie wymagała korekty. Zresztą już X M cztery były słuchawkami grającymi dobrze, ale ciepło, więc tutaj ta ciepłota i uderzenie jest jeszcze bardziej podkreślona. Niemniej cała reszta pasma pozostaje przyjemna, zresztą jeżeli pozbędziemy się trybu leniwca, wskoczymy do aplikacji, pobawimy się equalizerem, no to takie słuchawki, muszę przyznać, udało mi się dostroić w punkt. Dzięki temu basu nie było już tak dużo, a jednocześnie zachowałem świetną scenę, która jest szersza niż w poprzednikach, fajną separację, wyrazistość i wokale. Są to słuchawki grające po prostu bardzo dobrze, a odrobina finezji w aplikacji pozwoli ich pełen potencjał zdecydowanie uwolnić. A skoro mówimy już o aplikacji, moim zdaniem jest to rzecz obligatoryjna, żeby rzeczywiście te słuchawki swój pełen potencjał odkryły przed naszymi uszami. Po pierwsze, aplikacja przeprowadzi nas przez cały samouczek opcji dotyczących, dajmy na to, ruchu głowy, aby odbierać połączenia. Poza tym mamy dźwięk trzysta sześćdziesiąt wraz ze skanem naszego ucha, natomiast od razu wspominam, tutaj trzeba mieć kompatybilne usługi streamingowe i z tego co widziałem, Spotify przynajmniej póki co nie jest tam dostępny, Tidal owszem. Kolejna ciekawostka, dostęp do asystentów głosowych, do wydawania komend i oni działają dobrze. Poza tym mamy też opcję D S E Extreme, którą możemy sobie uruchomić, no i ona dzięki algorytmom sztucznej inteligencji ma polepszyć jakość skompresowanych plików. Czy ktoś będzie z tego notorycznie korzystał? Wątpię. W każdym razie musicie wiedzieć jedno, aplikacja jest kombajnem z equalizerem, customowymi nastawami, no i przy okazji, jeżeli damy jej dostęp do naszej lokalizacji, będzie dodatkowo audio wraz z całą resztą bajerów korygowała, aby przykładowo w drodze do pracy słuchawki włączyły tryb transparentny, żeby słyszeć lepiej, co dzieje się dookoła nas na ulicy, natomiast kiedy wejdziemy już do biura, no to wówczas uruchomi nam się profil z A N C z trochę inną charakterystyką dźwięku, aby odciąć się od klikania klawiatury, szumu, no i wszelakich szelestów papierami. Zresztą mówiąc o A N C, Sony w tym obszarze znowu pokazuje większości producentów, gdzie raki zimują. Miałem u siebie chyba wszystkie słuchawki z topowym A N C i Sony przynajmniej na ten moment wypada po prostu świetnie, czemu pomaga też bardzo dobre dopasowanie i doskonała redukcja po prostu pasywna. I tak naprawdę w tym wypadku nie pozostaje mi chyba nic innego, jak pokazać Wam, jak to A N C działa, więc w tym momencie będziecie mogli je usłyszeć.
Tryb transparentny też jest niezły, chociaż o ile puścicie muzykę, to w połączeniu z pasywną izolacją dotarcie do dźwięków może nie być aż tak spektakularne.
I w kontekście dźwięku pozostajmy przy jeszcze jednym, moim zdaniem, kluczowym aspekcie w przypadku takich słuchawek, mianowicie mikrofonie, którego w tym momencie możecie usłyszeć. Nie jest to moim zdaniem jakoś jakaś spektakularna, zachwycająca, natomiast do komunikacji w stu procentach wystarczy. Trzeba przyznać, że w otoczeniu ulicznym rzeczywiście bardzo dobrze ten mikrofon redukuje wszelakie szumy. Zresztą jeżeli teraz rzucicie sobie okiem, te pstryknięcia były wycięte ze względu na to, że słuchawki odbierają jako zakłócenia, które nie powinny mieć wpływu na komunikację.
Ostatnie kilka słów poświęcę baterii. Producent sugeruje tutaj osiem godzin słuchania na A N C i dwanaście bez niego, patrząc wyłącznie na muzykę. Jeżeli chodzi o ciągłe rozmowy, no to tutaj z A N C sześć godzin, siedem godzin bez A N C. No i naturalnie takich długich sesji rozmów nie miałem. Natomiast słuchawki były używane przez długi czas połączone z komputerem i telefonem, ponieważ możemy tutaj sparować dwa urządzenia jednocześnie i między nimi się przerzucać. No i bez wkładania do case'a te słuchawki wytrzymały ponad deklarowane osiem godzin na dostosowanej do mnie głośności. Wraz z case'em, jak sądzę, ich jednorazowa żywotność sięgnie zatem powyżej deklarowanych dwudziestu czterech godzin, a jest też ładowanie bezprzewodowe, kładziecie i ładujecie. Pytanie tylko, czy te słuchawki są premierowo warte około tysiąc czterysta złotych. Moim zdaniem z pewnością są to godne rywalki AirPodsów Pro dwa. Tutaj tak naprawdę wszystko zależy od preferencji dźwiękowych zaraz po wyjęciu z pudełka, ewentualnych upodobań patrząc na kształt oraz, e, oczywiście ekosystem, bo sami wiemy, że tutaj pojawią się pewne różnice. Ich ogólna jakość jest świetna, wygoda też, A N C to topka, są jednak też bardzo ciepło grające wstępnie i to wymagać będzie dla dużej części z Was z pewnością korekty w doskonałej apce. Jak z porównaniem do X M cztery, patrząc na rozmiar, wygodę, dopasowanie, moim zdaniem X M pięć wypadają zdecydowanie lepiej, ale jeżeli już chodzi o A N C czy audio, X M cztery są nadal na tyle ciekawym wyborem, że moim zdaniem nie ma sensu w tym momencie na hura wymieniać je na nowszy model, tylko dlatego, że pojawił się on na rynku. Zresztą X M cztery są aktualnie dużo tańsze. Czy zatem polecam, jeżeli macie pieniądze i poszukujecie topowej jakości T W S X A N C, jak najbardziej jeszcze jak. Natomiast jeżeli nie dysponujecie takim budżetem, to prawdopodobnie będziecie patrzyli na X M pięć jako ciekawostkę, która jest owszem ulepszeniem względem poprzedniego modelu, natomiast wydaje mi się, że wciąż poza zasięgiem większości portfeli. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o X M pięć, jak wam się podobają te słuchawki względem X M cztery, jeżeli mieliście okazję z nich korzystać, albo jak wam się podobają względem innych T W S-ek, które w tym momencie macie u siebie. Piszcie pod spodem, pamiętajcie również, żeby subskrybować nasz kanał oraz zostawić łapeczkę w górę, jeżeli całość wam się spodobała. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.